Dzień osiemnasty. Piękny, piękny, słoneczny dzień. Przejedzie. A ja jestem otoczony górami i idę między tymi górami. Więc z tego co, co widziałem, to jest około dwieście kilometrów takim klimatem. Wszędzie góry, góry, góry. Zero wiatru. Kompletnie zero wiatru. Co tak naprawdę nie jest jakieś super. <laughs> Fajnie jak wieje i chłodzi trochę. Bo jak nie wieje, to jest, to jest gorąco. Zrobiłem przerwę po dziesięciu kilometrach. Mniej więcej co dziesięć kilometrów robię sobie taką przerwę, żeby coś przekąsić. To jest akurat co dwie godziny. Napić się, przekąsić i, i iść dalej. Gdzie ten wiatr? Jest taki delikatny, delikatny podmuch teraz przyszedł.
Cześć wszystkim. Wszedłem do rezerwatu Annesbury w Republice Południowej Afryki. Była tylko brama, napisane było co można, czego nie można. Zwierzęta nie były pokazane. Był tylko napisany jaki jest, że jest królik, który jest na, na wymarciu na tym terenie i żeby jechać ostrożnie, żeby ich nie, nie rozjeżdżać. Ja przeszedłem trzy kilometry, jeszcze nie widziałem żadnego królika <laughs> i w ogóle żadnego zwierzęcia jeszcze tutaj na, na tym terenie. A teren wygląda tak. Teren jest otoczony górami z każdej strony, więc jest to taki płaskowyż, powiedzmy taka, taka dolina. I góry są z każdej strony. I taki, taka trochę pustynia, bo tu wszędzie jest piasek. To wszystko na piasku rośnie. Te malutkie krzaczorki. A ja mam iść między tą górką, co widać tam dalej. Czyli mam przejść za nią. I za nią będę szedł w lewo, żeby wyjść z parku. Park ma trzydzieści cztery kilometry. Droga do wyjścia od granicy do granicy. Jest dozwolone spanie na tym terenie, więc rozbijam się gdzieś za około osiem kilometrów. dwadzieścia dwa, no, dwadzieścia dwa w nogach, do trzydziestu dobiję i gdzieś się rozłożę. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia.
Dziewiętnasty dzień wędrówki. Przeszedłem przez góry. Można powiedzieć, że częściowo zszedłem z góry, ale jeszcze mnie czeka kilkaset metrów pod. Ale już nie będzie tak strasznie. A dzisiaj nocleg mam na terenie rezerwatu przyrody. Widziałem już antylopy skoczki, widziałem antylopy gnu i tutaj niedaleko obserwują mnie ze, ska <coughs> ze skały babun. <coughs> Oj. <coughs> No, stado małp po drugiej stronie obserwuje mnie z daleka. Może w nocy podejdą. A tak to wygląda. Coś mnie drapie w gardle. <coughs> Tu mam namiot. Tu jest kawałeczek dalej moja droga, którą idę. <coughs> No, ta droga jeszcze około trzydzieści kilometrów do wyjścia z rezerwatu przyrody. Także jutro cały dzień w rezerwacie przyrody. Zobaczcie, to są ślady, e, ślady antylop. Jest ich tutaj naprawdę dużo. Są też e, odchody. Także tu jest gdzieś ich ścieżka przebiegowa. Tutaj. Tutaj jest ich szlak i tędy chodzą. Zresztą widać odchody. Jedno, drugie. Tam są trzecie. Pełno śladów. I to nawet takie konkretne te ślady. Także tutaj chodzą wszędzie. <laughs> I jest bezpiecznie. To nie są, to nie są zwierzęta, które atakują ludzi. No uciekają od ludzi, jak tylko się zbliżycie na dwieście trzysta metrów. Płoszą się i uciekają. Więc, więc jest bezpiecznie. Oczywiście w nocy mogą podejść bliżej. Chociaż też nie podejdą do samego namiotu. No może małpy za jedzeniem. Nie wiem, zobaczymy. Nie boję się. <laughs> Będzie, będzie git. Tak to wygląda mniej więcej dookoła. Namiot zostawiam otwarty, żeby było widać w nocy, co podchodzi i na jaką odległość. Małpy! E! Odpowiedzą. A! One się tutaj przedrzeźniały ze mną. <laughs> Wydawały dźwięki. Tak naliczyłem około ośmiu na tej górce. Tylko że jak tylko podejdę, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści kroków, one od razu uciekają. A tak to siedzą na brzegu tej górki, na skałach i obserwują mnie, co tu się dzieje. No są zaciekawione, ale blisko, blisko nie podchodzą. Wręcz przeciwnie, uciekają. A! Czekamy na odpowiedź. Jak dla mnie noc była super, ale trochę się zdziwiłem, jak zobaczyłem, jak zobaczyłem lód <laughs> na namiocie, zobaczcie.
Było zimno. Było zimno, ale tego nawet nie czułem. Dopiero rano jak wstałem i zacząłem coś robić, <laughs> to poczułem, jak mam zimne ręce. Jak mi marzną. Trzeba było się ubrać w bluzę i się, i się pakować. No ale niestety, zobaczcie, bo jest, namiot jest cały mokry i w, i w lodzie. Więc jest pozamarzane. No czekam na słońce, aż wyjdzie, rozpuści to chociaż, bo no lód też niszczy. Niszczy namiot, tym bardziej, że to nie jest namiot zimowy. Więc nie mogę go złożyć takiego mokrego i, i zamarzniętego. Zobaczcie, jak tu się roztapia i jak spływa. Kapie, kapie, kapie. Słoneczko zaraz wyjdzie, to mi go trochę wysuszy. Może. <laughs> Ślady zwierząt. Dziś widziałem świeże dzisiaj. O. Jeden. Drugi. Trzeci. Ale nie, to nie są, to nie są świeże. Świeże były gdzieś tutaj. Musiało coś chodzić koło, koło namiotu. Ale to ja już spałem jak zabity pewnie. Tutaj też coś kopało. No cóż, no jestem w rezerwacie przyrody, nie? Zobaczymy, czy będą jakieś zwierzęta jeszcze po drodze. Jeszcze dochodzę, do, dojdę do centrum mm, tego rezerwatu przyrody. Yy, I tam są, bo jakaś rzeka chyba, jakieś jeziorko, więc tam prawdopodobnie jest mm, więcej tych zwierząt. Zobaczymy. Lepsze warunki. Dawaj, słoneczko, dawaj, grzej na namiocik. I w tym oto pięknym rezerwacie przyrody miałem sobie usmażyć wczoraj, ale wczoraj padłem po tych kilometrach wszystkich pod górę. No byłem padnięty, jeszcze nie było, jeszcze nie było wiatru, było ciężko. Więc robię to dzisiaj w rezerwacie przyrody. Smażę se steka wieprzowego. <laughs> Ładnie skwierczy. Ach. Dobrze. Niech se skwierczy.
Rezerwat przyrody. Dzień chyba dwudziesty. <laughs> Nie wiem, już się pogubiłem, nie mam dostępu do Facebooka. Nie chce mi się liczyć, nieważne. Rezerwat przyrody jest ogromny. On jest od, od gór do gór, czyli jest taka dolina płaskowyż otoczona górami. I tutaj sobie biegają dziko zwierzęta. Szału nie ma dużo, dużo ich nie widziałem. Chociaż mój wózek jest strasznie głośny i e, płoszy bardzo szybko. Więc tak dwieście trzysta metrów, żeby je zobaczyć w tych, w tych krzaczorach większych, to jest, e, to jest wyzwanie. A zobaczcie, jak ze mnie się leje. Mam całą czapkę mam mokrą. Po prostu poci się zero, zero wiatru i nie ma, nie ma chłodzenia. To już nie pierwszy raz, gdy nie ma wiatru. Albo nie ma w ogóle, albo jest za silny. No cóż, takie życie. Pozdrawiam. Cześć wszystkim. Dzień nie wiem który, już mi się wszystko miesza, przestałem liczyć. Zmęczenie też robi swoje. <laughs> Więc nie wiem, który dzień. Ale jestem w połowie rezerwatu przyrody. Stawiam na dwudziesty. W połowie rezerwatu przyrody odległość między wejściem a wyjściem, tym co ja wszedłem, jest pięćdziesiąt dwa kilometry. Przez drogę przebiegają oczywiście dzikie zwierzęta. Jest leopard, jest, jest zebra, są małpy, babuny, są antylopy, jest kudu, jest leopard, już chyba mówiłem.
Jest kilka mniejszych ssaków. Niestety nie wszystko da się zobaczyć, bo mój, wuj, mój wózek też jest hałaśliwy. Jeszcze idąc z kijkami robię dużo hałasu, więc one już z daleka słyszą, że idę, przyglądają się. Jeśli zbliżę się na powiedzmy dwieście trzysta metrów, od razu biegną w różne strony. Ciężko jest je też złapać, wypatrzyć przede wszystkim. A ja jestem na polu namiotowym. Niestety Wi-Fi tutaj działa średnio. Nawet, nawet jak się połączyłem, to piętnaście minut ładował mi się Facebook i się nie załadował wszystko, nie załadowały mi się powiadomienia, nie załadowały mi się wszystkie zdjęcia, więc, więc tak średnio. Ale już jutro opuszczam, opuszczam rezerwat przyrody i mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery kilometry do wyjścia. Później podobno jeszcze gdzieś około sześciu kilometrów jeszcze jest, będzie farma, gdzie podobno są bardzo sympatyczni ludzie, także będę mógł się do nich udać, może i tam nawet przespać u nich. Dzisiaj dostałem całkowicie za darmo nocleg na tym polu kempingowym, ze względu na to, że nikogo tu nie ma, w ogóle pusto, zero gości. Zero gości. I za to, że idę taki kawał drogi z dwustu szesnastu randów zrobiło się zero. Mogę się wykąpać, mogę sobie ugotować. <laughs> Mogę się wyprać ręcznie. No, to tyle.
trzy i pół kilometra stąd jest farma, na którą się udałem yy, zapytać o nocleg, ale już nie namiot, ale yy, w łóżku. Potrzebowałem tego, yy, tego relaksu. Jestem na takim miejscu. Dostałem taki domek, on jest trzy i pół kilometra z powrotem, czyli cof-, cofam się tak jak przyszedłem, ale chata jest yy, konkretna. Bardzo fajna, klimatyczna. Zobaczcie, tarasik, słoneczko. Tu jest mój wózek. Tu jest łazienka. Mm. Tu jest łazienka numer jeden. Jest tylko jedna. <laughs> Ale z drugiej strony jest pokój. O! Zamknął kluczem ten pokój, dobra. Tu jest mój mieszkalny. Tu jest taki przedpokój z, z kominkiem. To sobie napalić. Tu jest kuchnia. O, posprzątali. Było trochę brudno. E, tutaj przyniósł mi dużo kawałków mięsa. Jeszcze jest zamrożone, ale to jest, to jest jagnięcina. Steki z jagnięciny. I powiedział, że normalnie, spokojnie mogę sobie ugrillować. Zaraz wam pokażę gdzie.
Więc rozpalę. Tak, tu jest lodówka, zamrażarka, a tu jest mój pokój. No ładne. Może być, powiem wam, że to jest taka cisza w nocy, że słychać bicie własnego serca. Jest to trochę przerażające, ale <laughs> ale jest okej. Dobra, to już wam pokazałem, to jeszcze o, tutaj zamknął górę, dół. Widoczek oczywiście na góry. Tu jest siedzisko zrobione z wanny. A tu mam grilla i mogę sobie dzisiaj rozpalić. Są przyprawy, są rozpałki, więc rozpalam grilla i, i piekę swoje steki. Pozdrawiam. Cześć. Cześć, cześć, cześć jak czapka, P jak parasol, <laughs> Z jak ziemniaki, jasne. Ja już jestem tak zmęczony, już mam dość. <laughs> Dość na jakiś czas. Tak na dwa trzy dni potrzebuję jakiegoś takiego totalnego relaksu, bez chodzenia, zagojenie obtartych miejsc, bo są. I jestem czwarty dzień bez zasięgu.
E, ogólnie jest, jest ok, ale potrzebuję, potrzebuję regeneracji. Te góry mi dają mocno, mocno w kość. I to już jest któryś tam dzień z rzędu. Ja też trzymam swoje dystanse do trzydziestu kilometrów. Chociaż dzisiaj widziałem farmę, na której planuję zostać e, trochę dłużej, powiedzmy dwa trzy dni. E, jest w pięknym miejscu, sami zobaczcie. Akurat jest zachód słońca. Tam są te budynki, co widzicie, to jest, to jest farma. Jeszcze coś jest po lewej. Będę musiał to sprawdzić. No dzisiaj późno wyszedłem. Późno dochodzę, ale jest trzydzieści cztery kilometry w nogach w sześć trzydzieści osiem i niestety stała się rzecz straszna. <laughs> Taka straszna, że muszę właśnie e, skombinować to. Skombinować, znaczy no załatwić, no trzeba załatwić trzecie koło do wózka. Trzecie koło, ponieważ tamto się rozjechało. Później wam pokażę na zdjęciach.